Autor zaczął tworzyć swoje prace już w wieku dziecięcym. Jego malarski świat powstał na podstawie komiksów i filmów science fiction oraz książek Juliusza Verne'a.
Staram się już stworzyć swój własny styl, który jest oryginalny. Wiadomo, na początku drogi twórczej każdy artysta ma jakieś y, y, nawiązania do, do innych twórców. Tego się nie da uniknąć, fascynacja innymi malarzami to jest rzecz zupełnie normalna. Ale z czasem właśnie ważne jest to, żeby artysta wykreował jakiś swój świat. I właśnie ja tak poczułem się bardzo dobrze w takim stylu, takim steampunkowym właśnie, nawiązującym do przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku, do techniki, do pierwszych jakichś pojazdów, które gdzieś się pojawiały. I to jest taki właśnie główny nurt mojego malarstwa, chociaż czasami uciekam w surrealizm i czasami lubię coś w tematyce science fiction namalować, także nie ograniczam się.
W jego pracach możemy znaleźć także elementy legnickiej architektury. Jak dodaje artysta, to nie koniec twórczości na temat miasta rodzinnego i w przyszłości chciałby przygotować całą wystawę związaną z Legnicą.
Raczej by to było miasto, które gdzieś tam kreuje się w mojej wyobraźni, które jest gdzieś tam w tym moim stylu stworzone. Na pewno byłby to jakiś taki, y, taka wizja przyszłości, ale może nie taka typowa, jak to w filmach science fiction y, się pokazuje, dlatego że mój świat jest światem alternatywnym, czyli y, to jest może rzeczywistość tego samego czasu, ale potoczona zupełnie innym torem, innym y, nurtem rozwoju, także na pewno będzie to ciekawe.
Wystawę możemy podziwiać do pierwszego czerwca, zatem jest jeszcze czas na zagłębianie się w nieskończoną wyobraźnię Jarosława Jaśnikowskiego.